Cześć, tu Tomek. Jestem oblatem we Wspólnocie Światowej, Wspólnocie Medytacji Chrześcijańskiej. Za kamerą jest moja żona Izabela.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czyli będzie głos z offu czasami.
Tak.
Zapraszamy na krótki film, w którym chcemy Wam pokazać nasz projekt i poprosić też o wsparcie, bo prowadzimy zrzutkę na ten projekt na stronie zrzutka.pl. Może jak zobaczycie, to zachęci Was to, bo coś robimy. <laughs> Mimo wielu przeszkód staramy się urzeczywistnić nasze marzenie, a marzenie to nazywa się Pustelnia Betesda. Dlaczego pustelnia? 5 lat temu ja zrealizowałem marzenie mojej żony i kupiłem hektar 27, bo żona mi powiedziała, że ona chce mieć hektar i koniec. Szukaliśmy długo, ale znaleźliśmy na wschodzie Polski stare gospodarstwo, tutaj na Lubelszczyźnie. I mamy tutaj siedlisko, jest dom, jest stodoła, są różne budynki gospodarcze, jest pole i mamy też las. I tu w tym miejscu chcemy stworzyć pustelnię, gdzie ludzie zainteresowani medytacją mogliby przyjeżdżać się jej uczyć i pobyć w pustelni, w samotności, sami ze sobą, ale też z nami. Wszyscy jesteśmy w podróży duchowej, niezależnie od tego, czy wierzymy, czy nie. W podróży przez życie i prawdziwym oświeceniem będzie ostatni oddech. A na razie każdy z nas robi to, co uważa za najlepsze dla siebie i dla innych. Także zapraszam, tu jest ołtarz. On jest teraz przeniesiony, był gdzie indziej, ale tutaj medytujemy z żoną. Mamy bardzo ładny gong, ikonę, którą dostaliśmy od moich rodziców na ślub i różne rzeczy potrzebne do rytuałów, które niektórzy lubią, niektórzy nie, ale my <laughs> lubimy. To jest misa z modlitwą, mantrą współczucia.
Mantrą. No.
Kupiłem mojej żonie. <laughs> Nie ze współczucia, żebyś miała trochę współczucia dla mnie. <laughs> Także zapraszamy. Jesteśmy w kuchni naszej i ze mną jest święty Antoni. Ten obraz dostaliśmy niedawno w prezencie od przyjaciół. I jeżeli zapytacie nas, po co to robimy, po co budujemy tą pustelnię i przede wszystkim po co medytujemy, to może odpowiedź, jedna z odpowiedzi jest pokazana na tym obrazie.
Dlatego, że dążymy właśnie do takiej bliskości z Bogiem, ze źródłem. Do takiej bliskości, jaka tu jest przedstawiona pomiędzy świętym Antonim a Dzieciątkiem Jezus. I ta bliskość jakby jest naszym wrodzonym prawem, tylko że zgubiliśmy drogę do tej bliskości i drogę do jedności. I to nie jest tak, że istnieje tylko jedna droga, ale ta właściwa jest bardzo wąska, jak pisze Ewangelia. I medytacja jest dyscypliną, która prowadzi do kontemplacji, do właśnie takiej bliskości z Bogiem, której możemy doświadczyć na modlitwie i nie tylko na modlitwie, też poza modlitwą można doświadczyć jej owoców. Antoni był patronem rzeczy zagubionych, między innymi, ale też patronem małżeństw. Jest też moim patronem z bierzmowania. Ale chciałem powiedzieć, że te zagubione rzeczy to nie tylko rzeczy materialne. Możemy też prosić Antoniego o odnalezienie sensu, którego tak bardzo brakuje w naszym świecie, o odnalezienie miłości i przede wszystkim o odnalezienie jedności, o odnalezienie takich ludzi, i tego wam życzę, z którymi poczujecie jedność. Czy w małżeństwie, czy na drodze duchowej. I ta jedność jest celem praktyki medytacji. To jest nasz dom, część pustelni, dom w trakcie remontu. Podnieśliśmy dach i wymieniliśmy dach.
Znaczy podnieśliśmy, no.
No podnieśliśmy, ta część to jest podniesione, a tam jest tak, jak było kiedyś.
Okej.
Tak, żebyśmy zyskali taką dodatkową przestrzeń na poddaszu po prostu do życia. Tam będzie pracownia artystyczna, na pewno będzie sala medytacyjna i będzie jedna sypialnia, może dwie. No zobaczymy, ile się rzeczy zmieści, tak? Ale może Iza pokaż tutaj, jak wygląda okolica takim powolnym <laughs> kadrem przez pola. O, bumbulek jest, nasz kot jest na polu. O, tam taką białą plamę widać, poluje na myszy. Tam gdzieś w oddali droga. Mieszkamy wśród pól, wśród lasów, niewielkiej miejscowości na kolonii tak zwanej, czyli jesteśmy na górce. Do Zamościa 30 minut, do Lublina godzina, do ukraińskiej granicy pół godziny.
Tak wygląda dom z drugiej strony. Tam z tyłu dobudowaliśmy takie wejście. Na górze tu będzie balkon nad gankiem. Widać ładny dach nowy, brusy.
No, remont.
Remont trwa.
<laughs> Tak.
Zapraszamy dalej. Tutaj mamy piwniczkę, ziemiankę i w niej przechowujemy konfitury, słoiki, ziemniaki, marchewkę. Tutaj też będzie, no to jest spiżarnia po prostu. Wymieniliśmy tylko te drzwi, bo stare już, to też są stare, ale w lepszym stanie. Wszystko robimy tutaj na siedlisku własnymi rękami, z niewielką pomocą innych osób, dlatego też tyle to trwa i dużo nas kosztuje po prostu wysiłku.
Ale dajemy radę.
Ale dajemy radę. Tutaj jest nasze statko kur. Są też kaczki. Jest jeden kogut. Kaczor został niedawno zjedzony przez lisa, także będziemy szukać kolejnego.
Tu są kaczuszki.
A to są kaczki czekoladowe, piżmowe.
Jest kogucik.
Kogucik i kurki.
I tak to mój mąż mówi, dziewczynki.
Dziewczyny, to są nasze dziewczyny.
Dziewczyny.
Tak. No, bardzo przyjazne i dużo jedzą. Iza, a ty nagrywasz. Drewutnia i skład węgla i kartonów na strychu. No tutaj zabezpieczamy się na okres zimowy. No.
No jest roboty.
Jest roboty, no. To jest jeden z elementów kontemplacyjnego życia, to jest rąbanie drewna. Niestety nie mamy studni, ale wodę też nosimy, no. Rąbanie drewna i noszenie wody to jest, wiesz, najwyższa forma praktyki.
Tak.
Tak.
Ja lubię drąbać drewno.
No.
No.
Tutaj jest kuchnia polowa, ona jest prawie skończona. To znaczy dach jest wybudowany, tutaj wszystko, woda jest podłączona. Potrzebujemy tylko dorobić trochę półek. Tu będzie takie miejsce, gdzie latem i wiosną będzie się gotować po prostu. Czy dla zwierząt, czy jakieś posiłki też wspólne. Malutka taka kuchnia. Ze starym kredensem.
I tak fajnie na zewnątrz.
Tak. I z moją kapliczką, którą drewno przywiozłem ze Szwecji. Taki konar z Jezusem w środku. Bardzo ją lubię. Słychać ptaki.
No to idziemy dalej. Tutaj jest miejsce kontemplacji, <laughs> praktyki, którą każdy bardzo dobrze zna, codziennie wykonuje. Nic dodać, nic ująć. Woda jest do umycia rąk, zlew. No to jest bardzo stara stodoła. Bardzo stara, ma na pewno grubo ponad 100 lat. Wybudowana, jak widzicie, z takich wielkich bali. To są prawie całe drzewa, tylko ociosane. Te, przynajmniej te dwa dolne. I tu właśnie w tym miejscu chcemy w środku wybudować salę do medytacji plus jedną pustelnię, tak? Bo no chcielibyśmy oczywiście, żeby to nie była tylko jedna pustelnia, tylko żeby było ich więcej w przyszłości, ale tu będzie pierwsza. Mamy też kupioną przyczepę kempingową, tylko na razie jest pożyczona, ale od wiosny mamy nadzieję, że pierwsi wolontariusze będą się zgłaszać, żeby tu być z nami i to tworzyć wszystko.
Jeszcze pokażę tutaj może,
Pokaż tą stodołę.
żebym się nie wywróciła. I z tej strony.
To jest dosyć duża stodoła.
No.
Na pewno tam jest dużo miejsca. No i idąc dalej, szklarnia, w której najczęściej moja żona hoduje pomidory. Jakie?
To są malinowe bawole serca.
Malinowe bawole serce. Bardzo dobre.
Pycha.
Prysznic polowy, wykorzystywany wiosną i latem dla każdego, kto chce się umyć w takiej letniej wodzie ze zbiornika. Tutaj pokaż w środku.
Muszę powiedzieć, że to jest w większości moje wykonanie i mój projekt.
Tak, Izabeli to jest takie właśnie prysznic polowy.
Tak. Kobiety też dają radę.
Sauna, którą wybudowaliśmy z Izabelą, to jeden z pierwszych projektów, chyba pierwszy nawet.
Tak, tak.
Także mamy taki piec Harvia, fiński i bardzo dobrze kamienie polewa się wodą, wysoka temperatura.
No, udało nam się kupić akurat używane, także...
Tak, trochę taniej.
Znaczy tak w sumie staramy się tak permakulturowo, tak.
Permakulturowo staramy się podchodzić, tak.
Tak, no okna mamy...
Do tego, do czego się da oczywiście.
Tak. Okna mamy prawie wszystkie w tych z odzysku.
Tak.
W tych naszych budyneczkach.
Dużo drewna pozyskujemy od ludzi, którzy nie chcą, którzy chcą coś rozebrać.
No.
Także drewno na opał to oczywiście jest praca, bo po to trzeba jechać, trzeba to porąbać, trzeba to pociąć.
No.
Ale staramy się tak pieniądze lokować w konkretne rzeczy po prostu, nie?
Tak.
No, tak jak teraz ten dach robiliśmy, no to...
Bo nie mamy ich za dużo, więc musimy...
Tak.
<laughs>
I tutaj powolutku tworzymy ogród. W tym roku może mniej robiliśmy. Takie grządki zaczęliśmy budować ze starych brusów z tej obory, którą rozebraliśmy. Tu już też siana nawiozłem. Także tu są kolejne.
Tu już są posadzone, Tomuś.
Tak, myślę, że na wiosnę będziemy dalej te grządki budować, Izabela, nie?
No. Tak, no tu mamy też za tym przywiezione.
Takie właśnie. Tu mamy przygotowany już materiał, no ale też sadzimy drzewka owocowe, które o, słabo idą.
No co możemy? No.
No i tam, w tamtą stronę, jak pokażesz, to wszystko to jest nasze pole, ono jest dosyć wąskie.
Znaczy taka wąziutkie jest, no.
Ciągnie się pół kilometra w tamtą stronę i na końcu jest około 40 arów lasu.
44 około, no.
44 lasu grabowego. Tam też jest super miejsce na pustelnię. Tam kiedyś będzie moja pustelnia i jak już będę u progu śmierci, to tam będę sobie siedział. <laughs> Taki jest mój plan.
A kto ci będzie donosił jedzenie?
No, słuchaj, jest w psalmie powiedziane, że sprawiedliwemu nie zabraknie wody i chleba. Także mam nadzieję, że ktoś się znajdzie, no. I że będę sprawiedliwy.
No, no tak, no tak.
O, tak to wygląda w tą stronę, czyli tu jest pole i chciałem tylko pokazać tą stodołę. Tutaj fajnie to wygląda. Teraz wrota są zdjęte. No będziemy za niedługo zaczynać, bo mam trochę materiału zgromadzonego z takiego starego domu, który tu niedaleko rozbieraliśmy. I ten dom cały jest do wykorzystania właśnie w stodole, w sensie podwaliny na podłogę i tak dalej.
No zobaczymy, co nam się przyda z tego.
Tak, tak. I jeszcze pokaż tylko właśnie te brzózki my sadziliśmy
Tak.
kilka lat temu i bardzo ładnie już wyrosły. No tam jest kompostownik taki zrobiony. O, nawet kura leży, która niedawno opuściła ten padułes.
O, bumbulek nasz.
Bumbulek.
Nasz biały kotek.
Bumbulek kontempluje tutaj, widzisz?
Tak. A ogólnie mamy 4 koty.
Tak.
A chyba, że ktoś jeszcze tam jakiś tam przyjdzie. No i psa.
Plus jeden kot dochodzący, nie zapominaj, Smoliwąs od sąsiada.
Tak. No a tutaj jest... To jest kot mojego męża.
Tak.
Dostał go na urodziny.
I chyba ma autyzm ten kot.
<laughs> Znaczy, coś na pewno. Na pewno ma chorobę sierocą. I też jakieś <laughs> zaburzenia. Nie.
Ej! Cześć, Bumbulek.
I to dziewczynka jest.
Tak. Mlej.
No.
Mlej.
No. A tu jest Mamba. Mój kot.
No. Oczywiście wszystkie koty i pies mieszkają u nas w domku. Taka rodzinka.
Ja też mieszkam w domku.
Wesoła. No też jesteś moją rodzinką. No.
Za mną jest jedna część stodoły, przede mną druga, na środku Izabela, ale właśnie tu z tej strony będzie ta pierwsza pustelnia. I to nie ma dużo jakby, to nie jest bardzo trudne do wybudowania, tak? To Iza może potwierdzić.
Jak ktoś potrafi.
No potrafimy trochę i myślę, że sobie damy radę, tylko chodzi o materiał.
No,
Najdroższe są takie kwestie jak prąd, woda, coś, czego samemu nie można zrobić, za to trzeba zapłacić fachowcom, bo ostatnio jak robiliśmy prąd w domu, właśnie mówił elektryk, że doprowadzenie prądu tutaj, bo podłączyliśmy już 3 fazy, no to nie będzie tania sprawa.
no tak, takie. No.
No, dlatego też założyliśmy tą zrzutkę, żeby przede wszystkim zdobyć pieniądze na infrastrukturę, taką jak woda, oczyszczalnię ścieków mamy, ale woda, żeby ją tu doprowadzić wyżej, prąd tu wyżej doprowadzić, to są najważniejsze rzeczy, których sami nie zrobimy po prostu, bo się na tym nie znamy.
Prąd.
A jeżeli chodzi o budowanie, no to my sami wszystko robimy. Tak jak ten dach teraz robiłem z moim bratem, plus sąsiedzi nam pomagali. Także taką kooperatywą tutaj staramy się działać, no bo też trzeba łączyć to z pracą, z wyjazdami do Szwecji, z innymi rzeczami, także no. No i to jest moje dziecko, Volkswagen Golf. Przepraszam, to nie jest moje dziecko, to jest mój brat, 89 rocznik. No.
Tyle samo ma.
Tyle samo lat, co ja ma. Volkswagen Golf 2, 1.6 diesel. Nic dodać, nic ująć. Także kto chce się przejechać, zapraszam.
Tu jesteśmy na poddaszu.
Tak.
Drzwi też z odzysku.
Drzwi szwedzkie, bardzo dobre.
No.
Z odzysku.
Z odzysku.
Przywiezione w tym roku. To jest ten dach i piętro, które budowaliśmy przez ostatni miesiąc. W trakcie budowy oczywiście tu jest bałagan, ale możemy wam pokazać.
Chodzi o to, że tak, tu jest ta część, która była niepognita. Nie?
Tak, tak. Ten dach został uratowany, ta strona wsparta jeszcze.
Tak. A drugą stronę trzeba było po prostu.
Drugą stronę wybudowaliśmy w ten sposób właśnie, tu są okna.
No.
I teraz robię podłogę. Jestem w trakcie.
Okna też z odzysku.
Tak.
No i robię podłogę i
Dostaliśmy...
dostaliśmy wełny trochę, także ta wełna stanowi pierwszą warstwę, a druga warstwa to już jest słoma pod deskami zaraz.
No.
Folii nie dajemy, dlatego że będzie ogrzewany i dół, i góra, także chyba nie ma potrzeby tej folii, tak, tak, żeby to wszystko swobodnie oddychało.
Znaczy chcemy taką cyrkulację. No.
A później już tu będziemy dawać folię wszędzie dookoła, tak?
Tak.
No tak to wygląda. O.
<laughs> Tak. Nie podnosiliśmy dachu.
Nie podnosiliśmy.
Jest, no. Jest taki niziutki.
Tak. Dużo pracy to było. Tu zapraszamy na ostatni slajd, ale to już w domu. Przedstaw się, Fika. Fika? Fika? Fika znaczy po szwedzku przerwa na kawę i ciastko. To jest ta przerwa właśnie tutaj żywa. O, Fikusia, tak. No tak, tak.
Ona jest z interwencji.
Tak. Jest z nami 4 lata.
No, gdzieś tak.
Jak nie dłużej.
No. Adoptowaliśmy ją. Na początku dużo było problemów,
Już jest dobrze.
ale jest dobrze.
O!
No. Jeszcze dwa koty, ale już nie będziemy pokazywać, gdzieś sobie tam poszły.
No i tak to wygląda. Jesteśmy tutaj 5 lat i kolejne lata chcielibyśmy przeznaczyć na dokończenie budowy, też tworzenie ogrodu, bo idea jest taka, żeby to miejsce zarabiało samo na siebie. Czyli chcemy produkować własną żywność, jak najwięcej rzeczy robić samodzielnie, plus organizować odosobnienia. Tylko że ten etap, wiadomo, teraz jest najcięższy, no bo trzeba zainwestować środki, żeby to wszystko powstało. Dlatego zachęcam Was do wpłacania na tą zrzutkę, którą zorganizowaliśmy. Tam jest dużo informacji o nas, jest blog, na którym możecie poczytać, jest kanał na YouTubie, który teraz oglądacie. No i tak, jeżeli też uważacie, że takie miejsca są potrzebne. Miejsca, w których można się zatrzymać po prostu. Dziękuję.